Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym kolejnym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali następny fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie, gdyż przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego bierze i wam objawi. Moi drodzy, Żydzi wierzyli, że prawdziwym świadectwem jest świadectwo co najmniej dwóch osób. W dzisiejszej Ewangelii Jezus powołuje się na tę tradycję, wskazuje, że Duch Święty jest prawdomówny, że możemy zaufać Jego przesłaniu, gdyż nie mówi On od siebie. Duch Święty w rozważanym dziś fragmencie Słowa Bożego jest ukazany jako ten, który słucha Ojca i Syna i chce ich słowami dzielić się z nami. Duch Święty pełni rolę przewodnika w naszym życiu i nieustannie pogłębia w nas zrozumienie nauki Chrystusa. Duch Święty pomaga także każdemu z nas rozeznać, co jest kłamstwem, a co prawdą. Świadomość prawdy prowadzi nas do pokoju, szczęścia i wolności. Jezus mówi dziś do nas: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Moi drodzy, w życiu nie wszystko od razu trzeba wiedzieć i znać. Wszystko ma swój czas, swoje miejsce. Dlatego powinniśmy być wobec siebie cierpliwi i wyrozumiali. W sprawach Bożych jest podobnie. Musimy bezgranicznie zaufać Bogu. On jest zawsze przy nas i nam pomaga. Jest z nami nawet wtedy, gdy wydaje się nam, że nie ma Go obok nas, że o nas zapomniał. Czasami nasze słabości tak mocno nas przygniatają, że trudno nam jest z nimi żyć. Jednak możemy być pewni, że gdy oddamy to wszystko naszemu Panu i Zbawicielowi, On to zabierze i przemieni. To właśnie jest jeden z darów obecności Ducha Świętego, że umiemy swoje słabości oddawać Jezusowi.
Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to <clears throat> dzisiejsze spotkanie i życzę Wam, żebyście tak bezgranicznie umieli zaufać Jezusowi. Żebyście każdego dnia, w każdej chwili, szczególnie wtedy, kiedy jest trudno, mówili do Jezusa: Jezu, ufam Tobie. Do usłyszenia. Szczęść Boże.